Cześć! Świat pędzi, lata lecą, ale jedno się nie zmienia. Polacy uwielbiają Passaty w dieslu. Poprzednie generacje były cenione między innymi za oczywiście wysoki komfort jazdy, za szeroką gamę silnikową, z której i tak ostatecznie wybierali co? Diesla i oczywiście kombi. Zatem przyjrzyjmy się nowemu Passatowi z dieslem i w kombi, zwanym oczywiście przez Volkswagena variant. I innych wariantów nadwozia nie ma, bo to właśnie variant był najczęściej wybieranym wariantem. Zapraszam do oglądania, a jeśli jesteś nowy na moim kanale, ja mam na imię Zachar, zaczynamy. Nie jest tajemnicą, że istnieje no całkiem spore prawdopodobieństwo, że jadę właśnie ostatnią generacją Passata. Dalsze jego losy są niepewne, podobnie jak całego segmentu kombi, prawda, wypieranego stopniowo od dłuższego czasu przez suwy. I to jest w sumie ciekawe zagadnienie, bo kiedy na przykład znikały wany, no to nie brakowało komentarzy, że przecież wany są potrzebne, co oni robią i tak dalej, ale problem jest taki, że za komentarzami nie szły w istocie słupki sprzedaży. Nikt tego po prostu nie kupował. No i podobnie z kombi, prawda? Zapewne też pod tym filmem nie jeden powie, że no co to jest, kombi są super, tak? Ale gdyby dzisiaj któryś z producentów wszedł na rynek z kombiakiem, no to <laughs> wiele by ryzykował, tak? Bo po pierwsze z powodu dwóch wyjadaczy, jeden z nich testowałem niedawno, a drugi to jest ten, no ale też z powodu właśnie względnie skromnej sprzedaży. A propos Superba, w Passacie można znaleźć wiele elementów wspólnych oczywiście z czeską siostrą, o czym wspominałem w teście Superba. Natomiast jest tutaj też widoczny Tiguan. Wystarczy spojrzeć choćby na przód, który tak jak w Tiguanie, tylko udaje, że posiada ten ogromny wlot powietrza, bo on jest tak naprawdę w dużej części zaślepiony, a powietrze przymyka dobrze przemyślanym wlotem, ale po zewnętrznych krańcach właśnie zderzaka. Generalnie aerodynamika, tak samo jak we wspomnianych wcześniej modelach, czyli w Tiguanie i w Superbie, też i tutaj została dopracowana tak, że również i Passat może się pochwalić bardzo niskim oporem powietrza. Współczynnik C X wynosi zero przecinek dwadzieścia pięć, co jest wartością poprawioną o niemal dwadzieścia procent względem poprzednika. W porównaniu do poprzedniej generacji sporo też urósł, stając się zdecydowanie jednym z większych aut w tym swoim segmencie. W sumie niebezpiecznie zbliżył się przy tym do pięciu metrów długości. Ma teraz dokładnie cztery metry dziewięćdziesiąt dwa centymetry. Na szerokość też jest odrobinę więcej, no i też przy okazji trochę przytył. Nasz egzemplarz z dwa zero T D I pod maską waży tysiąc sześćset siedemdziesiąt kilogramów, czyli około sto kilogramów więcej.
Nie będę tu skupiał się na wyglądzie samochodu, bo jaki Passat jest, każdy widzi, natomiast jeśli miałbym wskazać jedną rzecz, na którą zwrócić uwagę warto, to byłyby to I Q Lightsy, które zdecydowanie ubarwiają wygląd tego samochodu, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Pierwsza rzecz, którą powiedzieliśmy z kolegą, kiedy odebraliśmy w ogóle ten samochód, to było, dlaczego tu tak głośno? To było dosyć dziwne i niespodziewane w sumie dla nas. Doszliśmy wspólnie jednak do wniosku, że jest w Passacie głośniej niż w ostatnio testowanym Tiguanie, który co prawda też zdradzał, że pod maską jest diesel, nie że jakiś tam silnik, konkretnie diesel, bo słychać było kliko-, klekot, ale robił to tylko pod większym obciążeniem, a tutaj diesla słychać prawie cały czas. I to jest zaskakujące, bo no ja wiem, że poprzednik też nie grzeszył jakimś super wyciszeniem, ale mimo wszystko wydawałoby się, że jednak no, Passat, ten segment, on powinien sprawić, że będzie mniej diesla w dieslu. Druga rzecz jest taka, jeszcze zanim wsiadłem w ogóle do tego samochodu, ja zwróciłem uwagę na to, jak bardzo zużyte ma opony. I okazało się, że to chyba nie jest przypadek, bo oddawanie w mocy w tym samochodzie jest do-, takie dosyć specyficzne, no bo start z miejsca jest taki, że no on z tą skrzynią D S G jakby potrzebował trochę więcej czasu. To ja to o tym wspominałem już w Tiguanie, więc jak nie puścimy gazu, no to on na tym pierwszym biegu naprawdę zacznie w pewnym momencie na pewnych obrotach wyrywać mocno do przodu i wtedy jest ryzyko, że czasem zerwie przyczepność, stąd to zużycie opon. Drugi bieg już jest spokojniejszy, ale pierwszy w sumie wygląda na takie dosyć mocno, e, narwany. No i to powoduje na dłuższą metę właśnie takie zjadanie opon. Teraz silniki. Passat zadebiutował na początku z silnikami jeden pięć T S I oraz dwa zero T D I, natomiast obecnie w konfiguratorze widnieją też dwa pluginy o mocy dwustu czterech i dwustu siedemdziesięciu dwóch koni oraz dwa zero T S I dwieście sześćdziesiąt pięć koni, czyli ta najmocniejsza wersja dostępna z napędem na cztery koła. dwa zero T D I jest dostępny w wersji co najmniej stu dwudziestodwukonnej, no co najwyżej sto dziewięćdziesiąt trzy, tej najmocniejszej. My natomiast testujemy stupięćdziesięciokonną wersję z solidnym momentem trzysta sześćdziesiąt niutonometrów i umiarkowanie imponującym sprintem do setki, bo dziewięć i trzy dziesiąte sekundy. Ten mocniejszy diesel do setki potrzebuje tylko osiem sekund, więc już całkiem sporo różnicy, natomiast najmocniejsza benzyna to już pięć i osiem, a więc pomiędzy naszym skromnym dieslem a tą topową benzyną, no już jeśli chodzi o przyspieszenie do setki, jest przepaść. Moi drodzy, krótka przerwa. Otrzymałem ostatnio na test skaner samochodowy o nazwie Carly, który umożliwia diagnostykę, kodowanie oraz dostęp do ukrytych informacji w samochodach. Czyli można z nim sprawdzić stan techniczny auta, nie tylko swojego, ale też takiego przed zakupem. Można zdiagnozować problemy, a nawet aktywować ukryte funkcje. Skaner podłączamy do złącza O B D, łączymy się z nim z aplikacji Carly i możemy zrobić pełną diagnostykę techniczną, albo jak to zrobiłem wcześniej na przykładzie Audi T T, wykryć potencjalne kręcenie licznika przez niezgodności przebiegów zapisanych w różnych podzespołach. Można nawet monitorować status silnika na żywo. Do wyboru jest długa lista różnych parametrów. Teraz widzicie przykładowe dane odczytywane na żywo przez aplikację z Audi S trzy, które akurat mam w teście. Link do aplikacji w opisie. Teraz z kodem Zacharow dostaniecie piętnaście procent rabatu. Serdecznie zapraszam. Czas na test dwumetrowca, ale najpierw dwa tematy związane z fotelami. Po pierwsze, są genialne, bardzo wygodne. Widać, że ktoś, kto dobierał te fotele tutaj, wiedział doskonale, że to jest samochód na długie dystanse, że będziemy spędzać w tych fotelach mnóstwo czasu i że musimy wysiadać z tego samochodu, jeśli nie wypoczęci, to przynajmniej nie zmęczeni. A może i wypoczęci, dlatego że tutaj jest opcjonalny fotel Ergo Active. W informacjach prasowych mowa była o dziesięciokomorowym masażu. Nie sprawdzałem, nie liczyłem, ale to jest naprawdę coś więcej niż taki zwykły, tani masaż. I to jest te, to pozytywne słowo na początek. Natomiast na minus muszę powiedzieć, że to, na czym siedzę, jest już dosyć mocno, nie chcę powiedzieć, że zużyte, ale widać, że już nie nowe. Coś takiego się dzieje na tych fotelach, że, że ta tapicerka się delikatnie rozciąga. A wracając do testu dwumetrowca, nad głową mam miejsca, no można by powiedzieć, że tak bez wielkiego zapasu, ale w zupełności mi to wystarcza. Względem kierownicy ustawiam się bez najmniejszego problemu. Kierownicę zresztą regulujemy w bardzo dużym zakresie. Przestrzeni na kolano po lewej stronie pod dostatkiem, po prawej stronie już tak niebezpiecznie blisko dojeżdżam do nawiewów, które dmuchają prosto na kolano. Ten błąd projektanci kiedyś tam popełnili już w Touaregu kilka lat ładnych temu. Zanim przesiądę się do tyłu, jeszcze Wam pokażę materiały dobrej jakości i faktycznie wszystkie te, nazwijmy to tworzywa, bo to jest taka udawana skóra, na której widać udawane przeszycia, ale jest miękkie, solidnie poskładane, tutaj nic wielkiego nie trzeszczy. Tutaj jest pasek, który pamiętam, że w Tiguanie był troszeczkę hałaśliwy i dokładnie to samo jest niestety w Passacie. I dalej już ten wielki ekran, tutaj wszystko jest w porządku, tutaj po lewej stronie też. Też, tutaj możemy też jakby poszarpać drzwi, robione było, sprawdzane, jest ok. Natomiast tutaj niżej już widzimy taką, no w dotyku to taką ekoskórkę, już nie udawane, tylko prawdziwe przeszycie. Jeśli chodzi o miękkość podłokietników, to po prawej stronie jest bardzo dobrze, po lewej stronie jest troszkę bardziej twardo, ale wciąż jak najbardziej wystarczająco. Przesiadamy się na tylną kanapę i tutaj dopiero zaczyna się dziać, bo popatrzcie, ile ja mam przestrzeni na nogi. Nad głową wciąż tyle samo co kierowca, więc jest też dobrze. Do tego mnóstwo udogodnień, takich jak na przykład roletki, takich jak równie staranne wykończenie drzwi, bo również jest tutaj tworzywo miękkie, tak jak i z przodu. Również wykończenie kieszeni jest takie samo, bo tutaj mamy filc od środka i z przodu był taki, ale z tyłu niekoniecznie w Passacie i owszem, mamy też ładnie, starannie wykończone kieszenie. Oczywiście jakieś podświetlenie, wielkie okno dachowe, które dodatkowo, prawda, powiększa optycznie przestrzeń, do tego różne małe kieszonki na telefony, te klasyczne kieszenie również za fotelami, nawiewy na środku, jak również i oczywiście trzecia strefa klimatyzacji. I tu przypomnę, już w poprzedniej generacji Passat oferował trzecią strefę w polskiej specyfikacji jako standard, natomiast na przykład w takiej niemieckiej, jeśli dobrze pamiętam, trzeba było za to dopłacić. No i wreszcie test łosia. I ja już go robiłem wcześniej, nagrałem, teraz za chwilę go zobaczycie, ale to teraz tylko opowiem. Otóż jakby cały pomysł na ten samochód sprawił, że nawet test łosia, gdzie cokolwiek może się wreszcie dziać, stał się nijaki. Dlatego, że elektronika broni z całych sił, żeby temu autu nic się przypadkiem nie stało, żeby wszyscy byli cali, zdrowi, żeby broń Boże nawet przy pięćdziesięciu nadwozie się nie przechyliło. Efekt jest taki, że jak ja no, skręcam w lewo, natychmiast któreś koło jest szarpane, samochód zwalnia, nic się nie dzieje. On jedzie w lewo, on jedzie w prawo, on poprawnie wykonuje manewr, natomiast to wszystko jest w tak intensywnej asyście szarpania kół przez E S P, że w zasadzie trudno tu mówić o zaliczeniu, bardziej o takim prześliźnięciu się przez test łosia w takim kokonie bezpieczeństwa, bo niezależnie od tego, czy to zrobimy w trybie normalnym, czy sportowym, on i tak będzie to robił bardzo bezpiecznie, tak bardzo mocno prewencyjnie reagując na najmniejsze przechylenie nadwozia. Bagażnik jest ogromny, może tyle powiem, sześćset dziewięćdziesiąt litrów pojemności, które można powiększyć do tysiąca dziewięćset dwudziestu po złożeniu kanapy i spokojnie, słuchajcie, można nawet w tym spać. Pojemność bagażnika jest no, identyczna jak w Superbie, ok. Mamy tutaj też różne passatowskie, volkswagenowskie organiz-, organizery, które pomagają w tym sensownym, że tak powiem, rozłożeniu i zorganizowaniu tej gigantycznej przestrzeni. W Skodzie nazwaliby to Simply Clever, ale niezależnie od nazewnictwa warto podkreślić, że te wszystkie litry bagażnika tutaj widać, że to jest naprawdę duży bagażnik, a nie, że litry były policzone, nie wiem, pod podłogą, we wnętrzu koła zapasowego i tak dalej. One tutaj naprawdę są dostępne. Ale przejdźmy od liczb do szczegółów. A szczegółów w tym bagażniku jest naprawdę sporo. Zaczynając od takich wygodnych lamp, które doświetlają nam przestrzeń przy bagażniku, haczyki, czy też dźwignie, którymi możemy odblokować e, oparcia tylnej kanapy, co daje nam, jak widzicie, płaską podłogę. E, do tego roleta jest zwijane w zasadzie jednym ruchem. Po lewej stronie mamy wyjście dwanaście woltów, a po prawej, tutaj oczywiście też są te wygodne haczyki, po prawej stronie natomiast mamy, popatrzcie, wyjście dwieście trzydzieści, które no, widocznie w tym samochodzie akurat nie zostało zamontowane, albo coś się z nim stało, no bo jeśli go nie ma, no to dlaczego jest klapka? To jest dosyć tajemnicza historia, ale nie będziemy wnikać, bo e, można na przykład zajrzeć zamiast tego tutaj do kieszonki i znajdziemy tu, o, na przykład taki gadżet, który dobrze znamy z innych marek w tym samym koncernie, czyli sposób na mocowanie bagaży. Na przykład możemy w ten sposób unieruchomić walizki tak, aby nie latały po bagażniku i to jest całkiem fajne, sprytne i wygodne. Ale Volkswagen poszedł krok dalej i tutaj mamy taką szynę jakby, przy pomocy której możemy te takie plastikowe elementy dodatkowo przesuwać i w jakiś sposób być może właśnie organizować przestrzeń dodatkowo. Ta szyna jest ustawiona, jak widzicie, w takiej jednej pozycji, ale można ją oczywiście też przestawić nieco głębiej, czyli tutaj są kolejne otwory, tu i tu, więc mamy trzy pozycje, gdzie ta szyna może wylądować. Załóżmy, że wybieramy tą pozycję, wrzucamy raz, dwa, przesuwamy w lewo, w prawo, dzielimy przestrzeń tak, jak nam pasuje. Gotowe. A to jeszcze nie koniec, ponieważ po podniesieniu podłogi otwiera mi się tutaj nowy świat. Popatrzcie, co tu się dzieje. Tutaj mamy naprawdę mnóstwo miejsc. Jest też miejsce do tego, żeby schować pod podłogą roletę, więc pod względem organizacji przestrzeni, no to powiem Wam, że jakby kierowca jest w tej najmniej komfortowej pozycji, bo za nim zaraz jest już dużo więcej przestrzeni, a walizki w bagażniku czują się chyba z tego wszystkiego najlepiej. I kolejna ciekawostka prosto z bagażnika Passata, a mianowicie takie Q R kody, takie nalepeczki widzimy tu i ówdzie, też pod maską, ale ta w bagażniku na przykład kieruje nas do filmu instruktażowego informującego nas, jak można poprawnie należy używać różnych tutaj e, gadżetów i usprawnień. Więc popatrzcie, co się <laughs> wydarzy po odskanowaniu takiego Q R kodu, proszę bardzo. I co my tu widzimy? Link do Skody. Link do Skody. Po kliknięciu przechodzimy już przez Skodę do
Compartment package of the Passat.
już kanału Volkswagena, ale przeszło to przez Skodę.
Four hooks on the side walls serve as attachment points for your
I to jest też takie dosyć symptomatyczne, bo jak wiadomo, ten samochód powstał przy współpracy ze Skodą, a nawet chronologicznie można powiedzieć w pewnym stopniu bazował na Skodzie, bo z tego co wiem, to właśnie Skoda w tym projekcie, jeśli chodzi o harmonogram, była trochę do przodu. No i wreszcie muszę wspomnieć o D C C Pro. Tutaj mam wrażenie, że tłucze trochę mniej niż w Tiguanie, ale mm, podobnie jak w Tiguanie na równej drodze problemu nie ma. Ale tak jak połączymy nierówną drogę z prędkością w dowolnych proporcjach, e, zaczyna tutaj dobijać hałas od dołu. I, e, no i tak jak w Tiguanie powiem, no oby to był problem wieku dziecięcego, który już aktualnie nie występuje w tych aktualnie produkowanych modelach, bo nie jest to nic, co uniemożliwiałoby jazdę, natomiast no jest to dosyć uciążliwe, bo jednak nie tego się spodziewamy, wydając niemałe pieniądze na super fajne zresztą zaawansowane zawieszenie, które faktycznie zmienia charakter tego samochodu i sprawia, że, że, że to zawieszenie staje się raz takie, raz takie i można sobie wybrać, zakres jest super, no ale temu wszystkiemu niestety y, towarzyszy dosyć intensywny akompaniament dodatkowych takich odgłosów, które, tak jak mówię, teraz jedziemy równą drogą, naprawdę nic się nie dzieje. Natomiast gdybym jechał po mniej równej drodze, a tym bardziej gdybym jechał szybciej po mniej równej drodze, to byście tego na pewno nie przeoczyli. No i generalnie podsumowując wrażenie z jazdy, ten samochód najlepiej sprawdza się no, w swoim żywiole, tak? Czyli równe drogi, duża szybkość, płynny ruch, nie wiem, niskie spalanie. No tutaj Passat naprawdę czuje się jak ryba w wodzie i doskonale rozumiem wszystkich, którzy go kupują właśnie do takich dużych przebiegów, bo myślę, że to choćby z racji bardzo rozsądnego spalania na pewno się skalkuluje. A do tego w połączeniu szczególnie, jeszcze raz to podkreślę, z tymi fantastycznymi fotelami sprawi, że jazda tym samochodem będzie po prostu może takim trochę nijakim od strony wrażeń z jazdy, ale takim bardzo relaksującym doświadczeniem. W ramach podsumowania można by powiedzieć, że największym zarzutem do tego samochodu jest to, że on jest poprawny, owszem, natomiast nie ma w nim jakiegoś takiego smaczka, czegoś takiego ekstra. Skoda ma te swoje pokrętła. Nie wiem, Tiguan, choć to inny segment, ale mimo wszystko jakby brat, który ma te wyjątkowe światła. Tutaj mamy ten sam ekran co w Tiguanie, ten sam, rozmiar co w, co w Superbie i on tak w sumie jest po prostu Passatem, tak? I przekonuje do siebie poprawnym, nie wiem, komfortem, poprawnym spalaniem, poprawnym staromodnym zestawem silników, przy czym tutaj słowo staromodnym jest jak najbardziej ogromnym, wielkim komplementem, biorąc pod uwagę, co się dzieje dzisiaj na rynku. No i na koniec jeszcze jestem Wam winien odpowiedzi na pytanie, które zadałem w teście Skody Superb, bo wtedy pytałem, czy czeska siostra bardziej do siebie przekonuje niż ten niemiecki brat. No i wówczas powiedziałem, że na oko tak, że to właśnie Skoda w tym porównaniu wygrywa, choć wtedy jeszcze Passatem nie jeździłem. Teraz już jeździłem, no i muszę powiedzieć, że jednak bardziej rzeczywiście Skoda do siebie przekonuje. I odmianą liftback niedostępną w Passacie, i wersją Laurin Klement, która jest taka bardzo, bardzo na bogata. Co nie oznacza, że Passat jest na przegranej pozycji, absolutnie. Tutaj nie sądzę, że znalazłoby się jakieś wielkie grono e, potencjalnych klientów zainteresowanych Passatem, którzy na widok gadżetów Simply Clever postanowią zamienić Volkswagena na Skodę. Co to, to nie. <laughs> Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych. Cześć! Moi drodzy, na koniec dodam, że ten film został nagrany w lipcu, kiedy temperatura jest zdecydowanie bliższa trzydziestu na plusie niż dwudziestu. Natomiast my nagrywaliśmy dzisiaj w komforcie, a Wy nie oglądaliście tego filmu w ostrym słońcu, tylko w łagodnym oświetleniu, zacienionym miejscu, a to wszystko dzięki temu, że warszawskie Centrum Expo dwadzieścia jeden pozwoliło nam wjechać na ich obiekt, ustawić się pod halą i nagrać dla Was ten test, za co serdecznie dziękujemy.